Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o sześćdziesiąt stadów od Jeruzalem. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi, lecz oczy ich były jakby przyślepio- przysłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał, cóż to za rozmowy prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni, a jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich, cóż takiego? Odpowiedzieli mu, to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu, jak arcykapłani i nasi przewodnicy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenia aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swojej chwały? I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stolu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą: czy serce nie palało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał?
W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Do Jeruzalem. Tam zastali zebranych jedenastu, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie. Słuchając tego, tej, tego urywka z Ewangelii Świętej według świętego Łukasza, autor trzeciej Ewangelii opisuje wydarzenie prawdziwie historyczne. Spotkanie Jezusa z uczniami idącymi do Emaus. Wskazuje na to podanych wiele szczegółów, które słyszeliśmy w danym urywku, jak nazwa miejscowości, odległość od Jerozolimy i czas okresu. Okazuje je zarazem w sposób niezwykły. Od razu można zauważyć, że to jest owszem prawdziwa historia, ale w sposób szczególny jest ona historią zbawienia każdego człowieka. Historią Boga wkraczającego w życie codzienne każdego człowieka, aby go doprowadzić do zbawienia. Pan Bóg przychodzi do człowieka, objawia swoją chwałę, aby móc go jak małe dziecko za rękę ująć i zaprowadzić do zbawienia. W Ewangelii Łukasza wydarzenia następujące tuż po zmartwychwstaniu, aż do wniebowstąpienia, zdają się rozgrywać w taki sposób, jakby to byłby ten sam i jeden dzień. Zupełnie jakby ewangelista chciał czytelnikowi, słuchaczowi powiedzieć, że wszystko to, co dla chrześcijan jest niezwykle ważne, rozgry- rozgrywa się właśnie tu i teraz i w dany moment, już dziś. Dlatego Słowo Boże jest działające, ma swoją moc w naszym życiu, w naszym, naszej codzienności, dlatego że Pan Bóg chce już dziś działać w każdym sercu z nas. Łukasz chciał pokazać, że każdy dzień naszego życia jest jedyny i niepowtarzalny. Innego dnia nie będzie. Albo skorzystamy z okazji iść drogą do zbawienia, albo ją zgubimy. Każdy dzień jest niezwykle ważny, gdyż decyduje o naszym zbawieniu.
Opis drogi dwóch uczniów zdążających do Emaus znajduje się w centrum wydarzeń następujących po zmartwychwstaniu Chrystusa. Ewangelista zachęca czytelnika, aby przyłączył się do owych dwóch uczniów, aby może również dlatego nie podaje imienia drugiego ucznia, który podąża wraz z Kleofasem. Nosi on bowiem imię każdego czytelnika. W tym miejscu każdy sobie może tu wstawić swoje imię i razem podążać tą drogą z Jerozolimy do Emaus. Imię tego ucznia Chrystusa, który tak naprawdę przeżywa dokładnie to samo, co przeżyli ci dwa, dwaj uczniowie. Idąc w drodze przeżywają smutek, rozczarowanie, różne trudności życiowe, na które spotkały ich w drodze i tam siebie też możemy postawić. Każdy człowiek znajduje się w nieustannej drodze. Ciągle chce iść, podróżuje z punktu A do punktu B. Podobnie tych dwóch, jak pisze Łukasz, szło rozmawiając ze sobą. Nie jest tu ważne tak naprawdę, dokąd podążają i jaki jest koniec ich wędrówki, koniec ich podróży. To miejsce, które tu słyszeliśmy w dzisiejszym urywku z Ewangelii, w drodze do Emaus, oddalone o sześćdziesiąt stadiów, to mniej więcej około jedenastu kilometrów od Jerozolimy. W innych miejscach możemy czytać, że to było sto sześćdziesiąt stadiów, czyli około trzydziestu kilometrów od świętego miasta. Idą i rozmawiają o tym, co się wydarzyło. Dzielą się swoimi przeżyciami, tym, co zauważyli, tym, co dotknęło ich serce. I ta śmierć Chrystusa, która całkowicie zakończyła ich, no, ich nadzieję, że w życiu ich samych i całego narodu wybranego może coś się zmienić. Trzy lata chodzili razem, widzieli cuda, uzdrawianie chorych, wskrzeszanie zmarłych, rozmnożenia chleba dla tysiąca ludzi, głoszenie Słowa Bożego. I śmierć Chrystusa, którą zapowiadał przynajmniej trzy razy, jaką śmiercią ma umrzeć, i wieść zmartwychwstania, którą, którą przyniosły kobiety, oznajmiły, nie zmieniło ich życia. Nadal podążają w drodze do domu, wracają smutni, bez nadziei. I być może widząc w Chrystusie Mesjasza, również wierzyli o wielkość, o panowaniu Jego, o zmianie ustroju. Tylko jedno jest pewne, dawniej mieli oni wszystko poukładane i zaplanowane. Czyli oni planowali, jak wszystko ma się wydarzyć, jak ma się wszystko odbyć, ale nie chcieli zaprosić tam Chrystusa, nie chcieli zaprosić Mesjasza, aby On razem towarzyszył w ich życiu. Spodziewali się oni, że On będzie Mesjaszem, sprawi, iż będą oplywali we wszystkie dobro, że wszystkiego będą mieli w dostatku i ustrój państwowy zmieni ich życie. Pamiętamy dobrze w Ewangelii, jak to matka, troszcząc się o swoich synów, prosiła u Chrystusa, żeby jeden był po prawej stronie, drugi po lewej stronie. Piotr ciągle wyskakiwał ze swoimi, przed Chrystusem ze swoimi propozycjami, jak to ma zachować się, jak ma postąpić. Tymczasem, tymczasem stało się zupełnie wszystko inaczej, niżeli ci uczniowie, poznając Chrystusa, sobie wyobrażali w tym życiu poukładane. W czasie tych rozmów przyłączyli się, przyłącza się do nich sam Jezus, którego oni jednak nie poznają. Możemy sobie wyobrazić, jak znamy osobę przynajmniej trzy lata, kiedy obcujemy dzień w dzień i spotkawszy na ulicy, w czasie naszej drogi w sklepie, czy byłoby nie w sposób odpoznać tę tą osobę? Naprawdę odpoznalibyśmy, przynajmniej przyjść, przywitać się, nas by to zmusiłoby. A tu wyobraźcie sobie, widząc takie cuda działania tej osoby, Jezusa Chrystusa, kiedy przyłączył się do nich, kiedy rozmawiali, nie odpoznali. Uczniowie dziwią się, że wędrowiec nic nie wie o wydarzeniach, jakby tak trochę swoją postawą prowokując ich do jakiegoś zamyślenia, działania, ale oni ciągle podążają w swoim problemie. Ciągle nie widzą, że ten, który robił cuda, był blisko z nimi tuż codziennie, nie mogą odpoznać jego twarzy. Nie mogą usłyszeć słów, które do nich mówi. Jakby mówiłby: bracie, zatrzymaj się, ja jestem tu. A oni dalej, jak to radio natrętne włączone, dalej mu translują swoją wieść i znowu opowiadają tylko o sobie. Bowiem wszyscy w okolicy wiedzieli, co się wydarzyło w tych dniach w Jerozolimie.
I dziwnie by byłoby, żeby wędrowiec ten nic nie słyszał. Gdyby spotkali go, Jezusa, w połowie drogi, jakich piętnaście czy tam dziesięć tych kilometrów od tego miejsca, od Jerozolimy, w tamte czasy to może nie tak szybko wieść rozeszłaby się, co się działo w mieście w tych dniach, ale uważnie czytając Ewangelię można zrozumieć, że Jezus przyłączył się tuż przy wyjściu z Jerozolimy do nich. Mamy tu do czynienia z pięknym obrazem zmartwychwstałego Mistrza, który nie opuszcza swoich uczniów, których nigdy ich nie zostawia, ale nieustannie idzie razem z nimi. Kiedy nawet zawiedli się w, jego, w nim, kiedy zostawili Go, odeszli, On nadal podąża razem z nimi. Jest On z uczniami, ale podobnie jak też opisuje Apokalipsa, stoi u drzwi i kolacze, czekając, aż zostanie zaproszony do wnętrza człowieka. Spoglądając na ten obraz Jezusa Miłosiernego, możemy zobaczyć, jak On wychodzi z tej ciemnoty miejsca świętego do codzienności ludzi, jak On chce być blisko i podążać w każdym kroku z człowiekiem. Tymczasem Kleofas ze swoim towarzyszem zbyt są zajęci swoimi sprawami, aby mogli rozpoznać tego mistrza z Nazaretu. Więcej można chyba zaryzykować twierdzeniem, iż absolutnie nie spodziewali się, że tu w drodze, idąc do swego domu, mogą spotkać Chrystusa. Po prostu nie wierzyli we wszystkie te słowa, które przedtem słyszeli i które były skierowane do, nie, do nich. Może to dziwić, iż ci, którzy byli tak bardzo blisko Jezusa, nie potrafili Go rozpoznać. Jakże bardzo musieli być zajęci swoimi sprawami, swoją codziennością, swoim bólem, skoro nie zauważyli, że On do nich dołączył. Wydaje się, iż sam Kleofas i ów drugi ten uczeń, nieznany z imienia, wszystko sobie już zaplanowali. Powrócą do domu, pobędą i będą żyli tak jak przedtem, tak jakby nie spotkaliby Pana Boga. Ułożyli sobie nawet to wszystko, czego miały, miałyby w ich życiu dokonać Jezus. Tak jakby planując, przychodząc do Jezusa, czasami my tak mamy swój plan, piszemy: Panie Boże, to, tamto, siamto, trzecie, piąte, dziesiąte i Panie Boże, tu masz zrobić. Jeżeli tego nie wykonasz, Ciebie nie ma. Tak czasami człowiek zachowuje się, ale jak ciężko i tak z drugiej strony prosto jest powiedzieć: Panie Boże, z Twojej laski ja bym chciał, żeby to się wydarzyło.
prosząc o uzdrowienie, o błogosławieństwo, ale dodać jedno zdanie, które być może być bardziej skuteczne niżeli tysiąc innych modlitw i próśb. Panie Boże, niech będzie Twoja wola, a nie moja. Tak jak święta Faustyna uczyła się wypełnianiu woli Bożej, tak jak sam Jezus, nauczając w modlitwie Ojcze Nasz, nas mówił, abyśmy kierowali swoje myśli: bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Nie, żeby spełniła się by nasza wola, ale wola naszego Zbawiciela. Warto się zastanowić, jakie miejscu w moim życiu, w moim codziennym odgrywa Słowo Boże i Eucharystia. Czy po spotkaniu z Chrystusem pragnę wrócić do domu przemieniony, być lepszy? Kiedyś widziałem nad jednym wejściu do kościoła, wszedłeś dobry, a wyjdź z niego jeszcze lepszy. Czyli nie wchodzimy i tak z dobrymi zamiarami, ale mamy odstąpić od ołtarza Chrystusa, nakarmienie Jego ciałem, abyśmy byli jeszcze lepsi, abyśmy mogli iść i głosić Ewangelię o zmartwychwstaniu i wypełnieniu woli Boga w naszym życiu. Jak Kleofas i drugi uczeń, niewymieniony z imienia, najpierw zostali rozpaleni tłumaczeniem Słowa Bożego, aby później móc go roz, rozpoznać przy łamaniu chleba. Może warto iść taką drogą poznania wpierw Słowa Bożego, później karmić się ciałem Chrystusa, a wszystko po to, aby On mógł być i mieszkać w nas. Amen.